Edyta Górniak ze światowej sławy producentem. Adam Kraśko wydał piosenkę Disco Polo. Cześć, Ewa Kotlewska, oto Flesz Muzyczny. Po długich poszukiwaniach Edyta Górniak znalazła producenta swojej płyty. Mowa o Davidzie Fosterze, wielkiej postaci na światowym rynku muzycznym. Mężczyzna nagrywał z najpopularniejszymi artystami w historii, w tym z Michaelem Jacksonem, Whitney Houston, Madonną czy Celine Dion. Przez moje ostatnie przykre doświadczenia muzyczne wreszcie zrozumiałam, że od teraz muszę pracować z najlepszymi albo nie pracować w ogóle, oznajmiła Górniak na Facebooku i opublikowała wideo z producentem w roli głównej. Na razie żadne szczegóły dotyczące nowej płyty wokalistki nie są znane. Adam Kraśko, znany dzięki pierwszej edycji programu Rolnik szuka żony, pochwalił się swoją nową piosenką. Utwór utrzymany jest w stylistyce disco-polo i nosi tytuł Wigry 3. Jak sama nazwa wskazuje, dotyczy roweru popularnego w latach 80. Kraśko napisał o nim utwór i go wykonał. Jak wyszło?
Odszukaj wigry z dawnych lat i ruszaj na nim ze mną w świat. Świat naszych wspomnień i starych zdjęć. Na taką jazdę mam dzisiaj chęć. Wigry 3, wigry 3, a na nim ja i ty.
24 września Renata Przemyk zagra w sztuce Boogie Street według Leonarda Cohena. Szczegóły znajdziecie w naszym serwisie. Zaglądajcie na Onet Muzyka, a my widzimy się w kolejnych fleszach. Pa!